Mkną po szynach niebieskie tramwaje przez wrocławskich ulic 100. Ja się nazywam Justyna Szafran, urodziłam się w Poznaniu, a ty?
Tak. A ja jestem Emose Uhunmwangho i urodziłam się w Koszalinie.
Ale wylądowałyśmy we Wrocławiu, w najpiękniejszym mieście w tym kraju i tu się narodziła między innymi nasza przyjaźń. I moja przygoda z Wrocławiem zaczęła się w 96 roku, kiedy wygrałam przegląd piosenki aktorskiej. Byłam wtedy studentką i oszalałam na punkcie tego miasta. I później współpracowałam właśnie z Przeglądem, z telewizją Wrocław, a także finalnie z Teatrem Muzycznym Kapitol. I mieszkam tu już tak na prawdziwo od 15 lat i cieszę się bardzo, że jestem częścią tego miasta.
No, a ja przyjechałam sobie tutaj na przesłuchanie do musicalu Hair. No i zakochałam się w tym mieście, w ludziach, w tym, że to miasto zawsze było bardzo otwarte i tolerancyjne i takie wyjątkowe przez to. Mam nadzieję, że zawsze takie będzie. I życzymy mu 100
100 lat. Ja jeszcze chciałam powiedzieć, że miasto jest pełne ludzi kochających kulturę, co odczuwamy na naszych przedstawieniach i bardzo dziękujemy naszej kochanej publiczności. Zaśpiewamy na koniec ulubioną piosenkę mojej przyjaciółki, czyli
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
100 lat, No.